A wprowadzenie klauzuli obejścia prawa podatkowego bezpośrednio powoduje, że każdy przedsiębiorca staje się potencjalnym przestępcą, dlatego że organ podatkowy ma ogromną swobodę w tym, aby uznać, czy dana działalność jest ekonomicznie uzasadniona, czy jest nastawiona tylko i wyłącznie na uzyskanie korzyści kosztem podatków. Można powiedzieć, że w takiej sytuacji przedsiębiorca powinien rozpoczynać swoją działalność od przesłania biznesplanu do organów podatkowych, które w przeciągu sześciu miesięcy i za drobną opłatą piętnastu tysięcy złotych wyrażą swoją zgodę, czy ta działalność jest przez nich akceptowalna. Oczywiście pod warunkiem, jeżeli w międzyczasie nie zmienią się uwarunkowania prawne, albo dany przedsiębiorca po prostu nie doczeka tych sześciu miesięcy i będzie zmuszony do zamknięcia swojej działalności. Można powiedzieć, że ta zmiana w ustawie nie przysporzy korzyści nikomu. Z jednej strony wyeliminuje małą i średnią przedsiębiorczość, a z drugiej strony nie zwiększy przychodów do budżetu państwa.